Z tych wszystkich feature'ów, które oferuje nam IdoSell, najbardziej cenimy sobie to, że pozwala nam pracować nad tym, co najbardziej kochamy. My robimy mydło, a IdoSell załatwia całą resztę. Cześć, nazywamy się Ania Bieluń i jesteśmy założycielkami oraz właścicielkami Ministerstwa Dobrego Mydła.
I Ula.
Ministerstwo jest małą manufakturą, która zaczęła się od mydła, ale na nim się nie skończyła, bo wytwarzamy też mnóstwo innych rzeczy.
Cały czas poszerzamy asortyment. Na ten moment mamy oprócz standardowej kostki mydła, półkule kąpielowe, peelingi, sera, kremy do twarzy, wody kwiatowe i cały czas poszerzamy asortyment.
Inspiracje czerpiemy z całego otaczającego nas świata. To może być jakiś konkretny zapach, jakiś kolor, jakaś tekstura, która nas uwiodła. To są też często zapytania klientek.
Które same do nas piszą: ej dziewczyny, może jakiś krem, a może jakiś serum.
Może ogórek, może kawa, może orkisz. I odpowiadamy na te prośby, bo to są takie najbardziej intuicyjne kierunki. Jeśli chodzi o start, to zrobiłyśmy to jak wiele młodych startupów. Zaczęłyśmy od platformy internetowej.
Wydawało nam się to bardzo naturalne. Zaczynałyśmy w małej miejscowości, aby dotrzeć do klientów. Tak naprawdę e-commerce był dla nas takim okienkiem na świat.
Zaczynałyśmy na niewielkiej platformie sprzedażowej, natomiast dosyć szybko wyrosłyśmy z niej, potrzebowałyśmy czegoś większego, z większą liczbą opcji, z większą możliwością personalizacji, ale też o większej stabilności.
Wtedy zrobiłyśmy obszerny research w internecie, szukałyśmy nowych rozwiązań i gdzieś ostatecznie decyzja zapadła na szczeciński rodzimy IdoSell, który na ten moment dostarcza nam wszystkich potrzebnych rozwiązań.
Porównywałyśmy oferty.
Jest właśnie stabilnym systemem,
Nic nam się nie wykrzacza w grudniu, kiedy klientki czekają na swoje prezenty. Sklep jest stabilny, nawet kiedy wpada do niego bardzo dużo zamówień. Dostarcza też ciągle nowych rozwiązań, rozwija się razem z nami, pozwala też nam się rozwijać, co jest bardzo ważne. Więc jest lokalny, co też bardzo cenimy.
cenimy sobie współpracę po prostu. Platforma IdoSell pozwala nam na ekspansję międzynarodową. Wszystkie funkcjonalności są przygotowane, aby z powodzeniem realizować zamówienia do krajów Unii Europejskiej, ale też i poza Unię. Czujemy ogromne wsparcie. Właśnie jesteśmy w momencie, kiedy wchodzą nowe zmiany, szykujemy się do nowego ustawodawstwa Unii Europejskiej i platforma jak najbardziej już nad tym pracuje, wdrażają te nowe usprawnienia, tak więc czujemy się po prostu zaopiekowane w tym temacie i jest nam niezmiernie miło, że możemy rozwijać się też poza Polskę.
Jeśli chodzi o eksportowe przygody mydła, to wystawiłyśmy już jedną nóżkę za granicę. Można nas znaleźć w sklepach w Hiszpanii, w Niemczech, w Luksemburgu czy w Irlandii, ale chcemy więcej, szykujemy się na więcej i mamy nadzieję, że będzie to dobry pretekst, żeby podróżować w te wszystkie miejsca razem z naszym mydłem. Bardzo liczymy na to, że platforma IdoSell nam w tym pomoże, że dostarczy nam fajnych narzędzi, kilka mamy już obiecanych, więc myślę, że pójdziemy tam razem.